Po tym filmie na zawsze zmienisz narzędzie A I, jakiego używasz. To, co za chwilę Ci pokażę, zmienia zasady gry. Łamie system, niszczy konkurencję. I co oni tam jeszcze? A! Insane. <laughs> Nie, a tak całkiem serio, to po prostu znalazłem dzisiaj narzędzie, które wygląda ciekawie, zapowiada się nieźle, plasuje się blisko topów, jeśli chodzi o narzędzia A I i to, co na tym kanale lubimy najbardziej, jest za darmo. Za chwilę pokażę Ci narzędzie A I, które robi tekst, koduje, robi slajdy, prezentacje, aplikacje za darmo. Serdecznie zapraszam. Daniel Bartosiewicz. Content, A I, automatyzacja. Przed Tobą, przed nami Z A I. Z A I, czyli taki chiński chat G P T oparty na modelu językowym G L M cztery i pół. I cóż to jest za model? Otóż na L M Arenie w kategorii WebDev G L M cztery i pół zajmuje szóste miejsce, tuż za Claude'em Opusem czwórką, DeepSeekiem R jeden, a przed Qwenem Coderem. Nadal nie bardzo ma podjazd do Gemini dwa i pół Pro, do Claude'a Opusa cztery jeden, e, także w wersji Thinking, czy do G P T pięć High, ale jeżeli porównamy koszty tych wszystkich modeli, za wyjątkiem Gemini dwa i pół Pro, które też jest za darmolca, otrzymamy całkiem fajny model. Jak sobie zobaczysz na L M Arenie, to model G L M cztery i pół R, czyli ten taki lżejszy, za darmo po A P I. Mocniejsze modele kosztują w zależności od dostawcy około dolara, sześćdziesięciu centów za milion tokenów inputu i nieco ponad dwa dolary za milion tokenów na outpucie, na wyjściu. Jeżeli chodzi o szybkość, model radzi sobie tak sobie. Wypuszcza pięćdziesiąt pięć tokenów na sekundę i w tych wszystkich zaawansowanych metrykach plasuje się gdzieś w połowie, czyli taki średniak. To, co jeszcze może być ciekawe, już bardziej dla programistów, to fakt, że G L M łączy się całkiem fajnie z Claude Code i nie kosztuje jakoś szczególnie dużo, bo, bo trzy dolki na miesiąc, e, do stu dwudziestu promptów na pięć godzin i piętnaście dolków na miesiąc za sześćset promptów na pięć godzin. Co to oznacza dla programistów? Kompletnie nie wiem, bo nie jestem programistą, ale taka ciekawostka. A my się teraz pobawimy. Dobra, co to cudo potrafi? Pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to możliwość wyboru modelu. Coś, co <laughs> OpenAI chciało nam zabrać w czacie G P T, y, sądząc, że jesteśmy zbyt głupi, żeby z tego korzystać. I mamy tutaj podstawowy model G L M cztery i pół, G L M cztery i pół R, czyli ten słabszy, ale szybszy, G L M cztery i pół V, czyli model z wizją, i także starszy model G L M cztery, trzydzieści dwa miliardy parametrów, który w sumie nie wiem, po co mielibyśmy używać, więc nie będę tego robił. Dobra. Jeszcze jak jesteśmy w dashboardzie, przelecimy się po tych, e, funkcjach. Można wrzucać pliki, Z narzędzi mogę włączyć web search, mogę wyłączyć web search. Tu mogę przełączyć na reasoning i bez reasoningu. Z funkcji mamy slajdy, kodowanie apek, design, pisanie kodu i wyszukiwanie informacji. Naturalnie przelecimy się po nich wszystkich, ale to, co chcę zrobić na początek, to jako że zajmujemy się tu najwięcej contentem, to ja go poproszę o przygotowanie mi szkicu artykułu na temat recenzji modelu G L M cztery i pół w zestawieniu z innymi chińskimi modelami, a następnie poproszę go o to, żeby mi ten artykuł napisał. Ok. Kazałem mu zaprojektować szkic artykułu na temat, na temat recenzja modelu G L M cztery i pół w porównaniu z innymi chińskimi modelami, w porównaniu z innymi modelami open source, żeby wskazał mocne i słabe strony tego modelu i żeby pamiętał o jakości dziennikarskiej, jakkolwiek on to będzie rozumiał. I nasz outline już powstaje. Jak tylko wklepałem prompt, on tu chwilę myślał, jeśli można tak to nazwać. Tak wyglądał jego proces myślowy, a tak wygląda outline. Ok, mamy outline, to ja mu teraz ten artykuł każę napisać. Jak on sobie tutaj myślał, to przyjrzałem się jego <laughs> procesowi myślowemu i on tutaj wskazał, że ciekawe jest to, że się skupiam na chińskich modelach i też sam wskazał trudność w utrzymaniu obiektywizmu, że z jednej strony model ma imponujące osiągi w języku chińskim, z drugiej strony nie można pomijać ograniczeń, jak kwestie cenzury czy słabsza obsługa innych języków. Chiński model sam stwierdził o sobie, że ma problemy z cenzurą. Ciekawe. Największe wyzwanie to chyba, <laughs> chyba, model językowy pisze chyba, model językowy się zastanawia. To jest kurde ciekawe. W sekcji o słabych stronach w sposób konstruktywny, żeby nie brzmiała jak krytyka, obiektywna analiza. Niezłe. Oto i nasz artykuł. Mamy lead z dynamicznym krajobrazem. Dawno nie widziałem tej frazy. W wyścigu, gdzie modele takie jak G P T cztery czy Claude uuu, nieaktualne. Czy ten model, będący kulminacją krajowych ambicji w dziedzinie A I, ma potencjał, by realnie zagrozić zachodnim hegemonom i zdefiniować nowy standard? To zdanie ładne. Czy jest jedynie ciekawostką z Dalekiego Wschodu? Przyjrzyjmy się bliżej temu chińskiemu smokowi, analizując jego możliwości, porównując z kluczowymi rywalami i oceniając jego miejsce w globalnym ekosystemie. Najpierw mamy funkcję, dane techniczne, to przygotował, OK, arena chińskich tytanów, OK. W benchmarkach chińskojęzycznych, na przykład C E V A L, C M M, C M M L U, oba modele osiągają wyniki na światowym poziomie, przewyższając G P T trzy i pół. Oh boy. Podsumowanie. Smok z potencjałem, ale w klatce. Imponujące osiągnięcia techniczne, najlepszy dowód na rosnącą potęgę chińskiej sztucznej inteligencji. Niezrównana jakość w języku chińskim. Jednak G L M cztery i pół pozostaje modelem z ograniczonym zasięgiem globalnym. Trudno go dziś postrzegać jako prawdziwie globalną alternatywę dla G P T cztery, Claude trzy czy nawet otwartych modeli jak Llama trzy.
Fajnie, że model się sam w ten sposób podsumował. To oszczędza mi sporo pracy, sporo researchu i sporo grzebania, żeby się dowiedzieć, że ten model po pierwsze najlepiej radzi sobie w języku chińskim na tle innych chińskich modeli językowych i średnio nadaje się do pisania. Więc ja wstępnie wiem, że Ucom z Claude'em Opusem cztery kropka jeden, G P T pięć i Gemini dwa i pół Pro na razie nie zastąpi. Ale to nie wszystko, co ten model potrafi, dlatego teraz poprosimy go o slajdy. Slajdy i on sobie tutaj sam włączył swoje własne narzędzia, co jest fajne. Ja go poproszę o prezentację. Ja nie będę mu utrudniał, poproszę o tę prezentację po angielsku, jako to, że to są jego dwa główne, domyślne języki. Polecenie brzmi tak. Daj mi prezentację na temat tego, jak chińskie modele językowe radzą sobie w kontek-, w kontrze, w rywalizacji z amerykańskimi i jak postępuje innowacja globalnie i lokalnie. To jest akurat ciekawe, dlatego że poprzednim razem, jak robiłem prezentację, to trochę skopałem i nie dałem mu tego, że to ma być poprawne na sierpień dwa tysiące dwudziestego piątego. I spodziewałem się, że jeżeli mu to powiem, to nie będzie wysyłał zapytań na temat modeli językowych w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I on tutaj sobie nawet powiedział: Since we're currently in twenty twenty-four. Z racji tego, że jesteśmy teraz w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, muszę być ostrożny, przewidując przyszłość. Aktualny stan chińskich modeli językowych na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok z, z racji tego, że nie możemy, z racji tego, że nie znamy danych na dwa tysiące dwudziesty piąty. Rozwój modeli dwa tysiące dwudziesty czwarty, tu wszędzie jest dwa tysiące dwudziesty czwarty. Nawet pomimo tego, że prosiłem o dwa tysiące dwudziesty piąty, co jest trochę problemem, bo jeżeli zechcesz zrobić prezentację na dowolny temat, w miarę aktualną, no to mamy wrzesień, kiedy to nagrywam i mamy dziewięć miesięcy informacji w plecy. I to nie muszą być raporty finansowe oficjalne spółek giełdowych za dwa tysiące dwudziesty piąty rok opublikowane, tak jak, e, sprawozdania finansowe K R S-u w czerwcu czy lipcu następnego roku, ale mogłyby to być chociażby jakieś oficjalne publikacje producentów tych modeli językowych czy cokolwiek takiego, albo jakieś recenzje dziennikarzy. No ale tego nie ma. Niemniej zobaczymy, jak sama prezentacja będzie wyglądała i czy ewentualnie dałoby się coś z tym zdziałać. Aczkolwiek myślę, że tutaj w tym przypadku lepszą drogą byłoby dać temu modelowi dane do umieszczenia na prezentacji, niż prosić go o stworzenie prezentacji. Ewentualnie szykuj się na to, że nie będą to aktualne dane. Wracamy do interfejsu, jeszcze zbiera dane. No i dobra, slajdy zaczynają się robić. Ten pierwszy już się zrobił.
Fajne dane, fajne statystyki, fajne boksy. Tak jak GenSpark robi swoje infografiki, tak jak Gemini robi swoje infografiki, to wszystko pisze się w kodzie H T M L, co zasadniczo może być ułatwieniem z uwagi na to, że wtyczką do Figmy H T M L to Design można sobie to łatwo skopiować i następnie na tym pracować. Chociaż nie wiem, kto miałby pracować w kodzie H T M L nad prezentacją, no ale. Ok. Tu mamy slajd tytułowy, analiza porównawcza, chińskie modele Ernie, Qwen, Hunyuan, Spark. To jest G L M cztery plus. To jest też ciekawe, bo my pracujemy na G L M cztery i pół plus, więc tu widzę, że jest spory problem ze zdobywaniem aktualnej wiedzy. I amerykańskie Gemini, Llama, Claude trzy i pół, o Jezus Maria. To jest po prostu tragedia. O ile ta prezentacja, te slajdy wyglądają fajnie, o tyle dane są sprzed roku ponad, mm, to tak, wizualnie ta prezentacja wygląda ładnie, schludnie, estetycznie, faktograficznie dużo jest do poprawy. Ja bałbym się coś takiego puścić do zarządu czy gdzieś wyżej. Niemniej potencjał jest. Ja mu tutaj dam do napisania aplikację do wskazywania nadużywanych słów przez czata G P T. Mam tutaj taką jebucką listę słów, które rzekomo ChatGPT nadużywa. Ich jest ponad pięćset. Był komunikat, że agent zakłada hełm bezpieczeństwa. No kurde, ciekawe. Dobra, tu się pojawiają jakieś e, pakiety, się stworzyło jakieś środowisko. Ja nic z tego nie rozumiem, bo nie jestem programistą. Mamy chyba gotową aplikację. Na początek muszę mu zwrócić honor, bo na to wygląda, że wkleił tutaj wszystkie te słowa. Co jest imponujące, bo na przykład po innych modelach, czy też innych narzędziach do pracy z A I, jak y, chociażby ChatGPT, spodziewałbym się tego, że się poskłada. Poskłada albo tutaj coś doda od siebie, albo czegoś nie doda, albo da dwieście słów, a nie pięćset i powie, że jest zrobione i tak dalej. Robisz w A I, więc wiesz, jak to jest. Dobra. Ok. Skopiuję to całe. Wkleję tutaj. Z czterdzieści siedem słów, dwadzieścia unikatowych fraz i dwa procent overused word ratio. While also understanding. Jest to jakiś zalążek na przykład aplikacji do humanizacji tekstu, do wskazywania tekstu, e, do wskazywania tego, jak bardzo tekst jest z A I. I to jest, kurde, działająca aplikacja, tylko teraz e, jeszcze, żeby nie było tak łatwo, no, przypomina mi to trochę interfejs Lovable. Dałem mu tutaj, żeby to wyglądało trochę bardziej futurystycznie, trochę bardziej kozacko, A I-owo i czadersko.
Dobra, poszło. Jestem też ciekaw tego, czy będzie pracował na kodzie, który już sobie sam stworzył, e, w sensie, czy będzie przerabiał tę aplikację, czy też będzie ją pisał od nowa, bo też kto pracował z A I, ten wie, że jeżeli nie sprecyzujesz, że ma pracować na tym, co już zrobił, a nie zaczynać od nowa, to potrafi zacząć od nowa. Tu mamy kod, no kurde, przypomina mi to strasznie Lovable. Mm, Zrobił sobie checklistę, teraz skreśla po kawałku. Tutaj jest kod, który usunął i kod, który dodał. Fajne. Mm, No i dobra, wygląda to już trochę ładniej, więc teraz jeszcze raz wkleimy mu tekst. OK. Execute analysis. Ciach. Zagrożenia, dwadzieścia pattern times, dwa procent kontaminacji. Kurde, to wygląda fajnie i to zasadniczo na dobrą sprawę w jakimś stopniu jest chyba gotowa aplikacja. Nie chcę tu wyrokować i, i popadać w hura optymizm, ale wygląda to kurde solidnie. Landscape, Artificial Intelligence. Myślę, przy lepszym poleceniu, przy lepszym zestawie cech A I można byłoby z tego nawet jakąś całkiem ciekawą aplikację stworzyć, plus e, podpięcie, znaczy plus podpięcie A P I modelu językowego do, od razu do poprawy tego tekstu na nie A I-owy. No, jest to jakiś pomysł na przyszłość. Ale teraz jedziemy dalej. Weźmy sobie Magic Design i co my byśmy sobie zaprojektowali. Dobra. Jeszcze muszę mu wrzucić swoje zdjęcie. Damy zszokowanego Daniela, może nie będzie później na Temu czy innym Alibabie. Podobno model graficzny, czyli G L M cztery i pół V, według deklaracji producenta dobrze sobie radzi z przetwarzaniem obrazów, przerabianiem obrazów, tworzeniem obrazów, analizą, nawet złożonych obrazów. Więc zobaczymy. Ok, on mi robi projekt tej miniaturki też w H T M L-u. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mm. Ok, będę tutaj totalnie szczery. Pierwsza iteracja tej miniatury mnie nie przekonuje, więc ja go teraz poproszę tak.
Kazałem mu przesunąć tekst i przesunąć zdjęcie i dodać logo G L M cztery i pół i zobaczymy, czy sobie z tym poradzi. No tak jak patrzyłem recenzję tego narzędzia na YouTubie, to, to ono wyczynia tutaj cuda, ale chyba ja jestem za głupi, żeby go do tego zmusić. Obejrzyj, zanim zniknie i zdjęcie. Hmm. Powiedzmy. Ale dajmy mu jeszcze jedną szansę zrobienia na mnie wrażenia i dajmy mu do zaprojektowania coś, co faktycznie się projektuje, czyli chociażby fragment landing page'a. Dobra, dałem mu jakieś proste wytyczne plus tekst z faktycznego landinga amatorów automatyzacji, gdzie jeśli chcesz uczyć się ze mną takich rzeczy i słuchać moich rozkminek i też innych rozkminek, możesz się zapisać. Będzie mi bardzo miło, jeżeli dołączysz. A teraz do roboty. Hmm. Tutaj mogę sobie podejrzeć jego proces. Wchodzi sobie na strony, bierze sobie zdjęcia dla inspiracji. No i jest to jakiś kierunek. Przystępuję do tworzenia projektu. No to twórz.
A few moments later.
Kurczę, nawet ładne. Nawet ładne. Guzik C T A fajnie się podświetla, neonowe. Spoko. Sprawdźmy jeszcze jedną rzecz. Nadal jesteśmy w Magic Design. Ja mu dam tutaj treść rezygnacji z ubezpieczenia przy kredycie w Alior Banku. I powiem mu, żeby mi zaprojektował ładny druk P D F. Dam mu jeszcze logo, które ma się znaleźć na tym druku. I poszło. Znowu mamy tutaj kod i zobaczymy, co z niego wyjdzie. I wygląda to w ten sposób. Z obrazkiem sobie nie za bardzo poradził. A dobra, obrazek sobie, y, zrobię. Druk wygląda estetycznie. Całkiem fajnie to wygląda. Tu ten numer rachunku pewnie też, e, byłby do zmiany. Mm, załączniki, pisemne potwierdzenie, podpis, podpis. Kurde, ładne. I teraz share, P D F, pobiorę. I nasz dokument wygląda w ten sposób. No ja bym powiedział, że całkiem solidnie. Jeżeli miałbym na przykład firmę, która przyjmuje jakieś zgłoszenia typu reklamacje, zwroty, ewentualnie firma, która chce, tak jak, y, chociażby tutaj, jaki wniosek kropka p l, firma, firma, strona zbudowana na właśnie drukach, na wnioskach, na P D F-ach, na wzorach umów do pobrania. Jeśli bym chciał zbudować coś takiego, to tu z tym bym mógł. Następna opcja to pisanie kodu, po prostu kodu. Ja jako osoba nietechniczna nie będę wiedział, czym to się różni od, od opcji full stack, Ale pobawmy się. Mam tu kilka podpowiedzi i nawet nie będę się zmużdżał nad tym, co mu ciekawego zadać do roboty, tylko wybiorę coś z tego i tutaj jest: stwórz animowanego kota na stronę, który podąża za kursorem. Jedziesz. <laughs> Jezu, jaki kot. <laughs> Zajebisty, o Boże. No i w sumie to takie kurde nic jak z amerykańskich recenzji. Ale działa. Ja bym mu do napisania jeszcze jedną rzecz, z którą e, widziałem, że kilka modeli językowych miało problem, czyli, czyli kod na pelikana w S V G, który jedzie na rowerze lub motocyklu, w zależności, jak model zrozumie słowo bike. Miała być animacja, mój błąd. No ja bym powiedział, że temu modelu to nawet wyszło. To wygląda karykaturalnie i paskudnie, ale wygląda, jakoś wygląda. Dotychczas pierwszym modelem chyba, który to zrobił, był G P T pięć. Mogę się mylić. Anyway, została nam ostatnia opcja, czyli wyszukiwanie informacji. I teraz ja bym się chciał dowiedzieć, który model językowy jest najbardziej efektywny kosztowo. Zadałem mu pytanie, żeby się dowiedział, który model językowy jest najbardziej efektywny kosztowo, jeżeli chodzi o A P I. I niech sprawdzi tokeny na sekundę, jakość tekstu, benchmarki i cenę za milion tokenów. No i zobaczymy, co on tu wymyśli. Właściwie jak tak teraz myślę, to mógłbym mu najpierw to zadać, a potem kazać zrobić prezentację, to może byłoby to bardziej legitne i wiarygodne. Ok, mamy raport i najbardziej efektywnym kosztowo po A P I dla modeli poniżej pięciu centów na milion tokenów jest Google Gemini Flash półtora, osiem miliardów parametrów przy cenie jednego centa za milion tokenów. Amazon Nova Micro, Amazon Nova Lite. Najlepsze to są najmniej kosztujące modele. Najbardziej wartościowe Google Gemini dwa zero Flash Experimental przy cenie trzy centy za milion tokenów, performance osiemdziesiąt cztery. Potem DeepSeek V trzy, G P T cztery o Mini, e, OK. Teraz te mocniejsze modele, czyli Qwen dwa i pół i G P T cztery o. I jeżeli siedzisz trochę w A I, to pewnie rzuci ci się tutaj w oczy, że znowu brakuje najnowszych modeli, brakuje najbardziej aktualnych modeli. Więc jeżeli chodzi o zbieranie informacji, to jest to samo, co było przy tworzeniu prezentacji. Ja bym temu modelowi nie zaufał. Bo jeżeli dla niego najmocniejszym aktualnie modelem jest Qwen dwa i pół, gdzie już dawno wyszedł Qwen trójka, no to powiedziałbym, że coś tu jest nie tak. Werdykt.
Jeśli o mnie chodzi, ja ten model potraktowałbym bardziej w kategoriach ciekawostki, bardziej w kwestii takiej jak Kimi K dwa czy DeepSeek. Model, który jest bardzo tani, bardzo szybki, ale też ma sporo niedoróbek. Niemniej nie byłbym nagły w dyskredytowaniu tych modeli, no bo pamiętamy, co było kiedyś z Bardem, jak przez dłuższy czas nie mógł nawiązać równej walki z modelami OpenAI, a teraz wymiata praktycznie we wszystkich benchmarkach. E, Google odrobiło swoją lekcję. Ja myślę, że Chińczycy też odrobią swoją lekcję. To, co jest ich wielką zaletą, co zresztą wyszło w tych raportach, to fakt, że państwo dofinansowywuje wdrażanie A I w firmach, co też w sumie może służyć zbieraniu danych na temat wykorzystywania. Ciekawe. I może jak te dane pozbierają, to te modele będą lepsze. W kwestii zaufania nadal trzeba pamiętać, że to są modele chińskie, serwery są w Chinach, więc wrażliwych danych nie można tam wysyłać. Nie podpiąłbym tego pod automatyzację do generowania leadów. Czy ten model wymiata, czy ten model jest game changerem, czy zmienia zasady gry, czy jest insane i cokolwiek jeszcze twórcy internetowi wymyślą. I tutaj tak samo jak w kwestii krytykowania, tak samo w kwestii hypowania tego modelu, nie będę szedł za większością i powiem wprost, że ten model to jest takie cztery na dziesięć, cztery i pół. Model jest bardzo tani, model jest efektywny kosztowo. Myślę, że do niektórych zastosowań mógłby się nawet nadać. Całkiem fajnie projektuje strony, całkiem fajnie pisze aplikacje. Tu muszę mu przyznać, że poradził sobie całkiem nieźle. W kwestii generowania tekstu to jeszcze nie jest to. I nie mogę oprzeć się wrażeniu, że ten model jest bardzo podobny do Kimi K dwa, którego recenzję nagrywałem jakiś czas temu, ale trochę słabszy i co też nie powinno dziwić, bo Kimi K dwa ma jeden trylion parametrów, czyli po polsku bilion parametrów, bo przecież Amerykanie muszą robić wszystko po swojemu. A ty co myślisz? Poddasz ten model próbie, ominiesz, dodasz do swojego tech stacku, A I stacku, czy potraktujesz jako ciekawostkę? Daj mi znać w komentarzu, a jeżeli film Ci się podobał, to też daj mi, może nie mi, znaczy mi też będzie przyjemnie, ale daj znać tym algorytmom, że to jest fajnie, zostaw łapkę w górę, zostaw suba, jeśli chcesz więcej takich materiałów i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!